Przecież to czuję. Proszę panią, 2 złote rozmienić. Ale no, po 50 groszy.
Nie.
Proszę rozmienić 2 złote po 50 groszy.
Aż brak słów.
Proszę panią, mam 2 złote tutaj. Po 50 groszy, ale po 50 groszy.
Nie wiem, czy mam
Naprawdę po 50 groszy. Tu kolega kręci wszystko i chcemy to rozmienić.
Pan męczy ludzi naprawdę.
Nie, no ja pani nie męcę ludzi. Nie ma pani? Nie. 2 złote dałem. Mogę dorzucić.
Tak, jak pan chce.
Dobrze, dobrze, dziękuję bardzo.
Proszę.
Ja pani dorzucę za to, że pani mi rozmieniła 50 groszy.
Nie, dziękuję.
Tak, dorzucę pani.
Nie, dziękuję.
Nie, dorzucę pani 50 groszy, złotówkę nawet. Proszę bardzo.
No co pan?
Nie, gratis, za to, że pani rozmieniła mi 50 groszy.
Nie, dziękuję. Nie, nieważne.
Naprawdę. Dziękuję.
<laughs> Proszę.
Proszę bardzo.
Ja nie zrobiłam tego dla pieniążka.
Tu jest, ale to nie dla żartów, tylko dla...
Nie, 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 dziękuję. Dobrze.
Za stówy była dycha.
Jest okej, spokojnie.
Tak, proszę bardzo.
Nie, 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 nie.
Nie, niech pani się nie obraża. Dziękuję bardzo. Sercologa? Dziękuję bardzo.
Wy jesteście sponsorowani.
Weź to wyłącz już. Dzięki śliczne.